Cześć Wam, pomyślałam o nowej serii filmów, która będzie się nazywać Fajny Przepis. Czasem brakuje mi, wiecie, jakichś nowych, fajnych przepisów i pomyślałam, może jest jeszcze taka osoba jak ja, której to się w jakiś sposób przyda. Czasem się inspiruję filmami i kucharskimi różnymi rzeczami. Może ktoś będzie chciał skorzystać. Ja tym razem przygotowałam taką zapiekankę z chleba inspirowaną Paulem Hollywoodem, który kiedyś pokazywał, jak to robić. On chyba na trochę innym chlebie to robił. I była to taka jakby forma kanapki u niego. On to przekładał jeszcze tą czapą z chleba. Ja tu zrobiłam dwie, bo się okazało, że ten mój pszennożytni chleb jest zbyt twardy, on jest duży i nie będę robić takiej wielkiej kanapki, po prostu dwie kanapki zrobię osobne. Zrobiłam taki roztwór oliwy z rozmarynem i solą. Nasmaruję to porządnie. To tak pachnie. W ogóle rozmaryn to jest cudowne zioło, uwielbiam. Daję bardzo często do wolnowaru, do różnych mięs. A więc ten rozmaryn u mnie jest takim podstawowym ziołem, zaraz obok przyprawą, zaraz obok majeranku. Bardzo lubię. No i mamy dwie takie czapy chlebowe tego chleba z wolnowaru. Przypruszę to teraz serem żółtym. I kiedy już to zrobię, wstawię sobie to do piekarnika dosłownie na 10 minut, żeby on tak się fajnie stopił. Wstawiam na górną półkę piekarnika na 200 stopni, więc ta skórka też się fajnie przypiecze. Jeszcze trochę sera dorobię. To będzie u nas opcja obiadowa. Ja taki pasek z tego po prostu ukroję. I to będzie na obiad. Wykorzystałam w tym daniu mięso, które robiłam wcześniej w wolnowarze, łopatkę. Dosłownie 1/3 wzięłam. Pomidorki koktajlowe, szpinak, ser żółty i pieczarki, które tam jeszcze kiedyś mi zostały z potrawy, którą robiłam. Po prostu przełożyłam do słoika i teraz to wykorzystam. Ten kilogram mięsa, który tu widzicie, u nas jest na 3 różne potrawy, więc ja sobie wzięłam teraz kawałek do tego mojego chleba, podziabałam, podziabałam, resztę na dwa podzieliłam, wsadziłam do tych moich woreczków strunowych i do zamrażalki. Więc my dosyć długo jemy takie mięso, ja staram się rozdrabniać jak mogę i też nie daję jakoś tak straszliwie dużo mięsa, bo ostatnio go jakoś dużo w ogóle było. Więc jak już daję, to staram się w mniejszych troszkę ilościach.
No i co my tu mamy? A, jeszcze cebulę. U nas cebula jest bardzo lubionym warzywem, więc zawsze staram się dawać. No i założenie jest takie, że te wszystkie warzywa położę na ten zapieczony chleb. Jeszcze raz troszkę przypruszę serem i jeszcze raz zapiekę. No po prostu powiem Wam, że ten aromat tego rozmarynu i te pomidorki, pieczarki, no to jest naprawdę pyszne. No i co ja tu robię? Przestawiam wszystko tak. O, tak to wygląda. Chlebek się fajnie zapiekł, ser też się stopił. <clears throat> Układam szpinak, daję go dosyć dużo. O, z taką górką nawet. Ale on zawsze opada, wiecie, w piekarniku, więc dlatego daję go zawsze więcej. No i te pieczarki wykorzystuję z poprzednich dań. Czy jest coś lepszego niż pieczarki na maśle? No, moje dziecko by się nie zgodziło. Tak, średnio lubi, ale ja bardzo lubię. No i trochę cebuli. Kolejne zapieczenie też będzie w okolicach 20 minut, także nie trzymałam tego zbyt dużo, tyle tylko, żeby ten chleb się fajnie przypiekł, żeby się <clears throat> ser stopił. Myślę, że to jest dosyć takie fajne danie, dosyć szybkie, no bo dwie rzeczy w tym daniu, ta karkówka i ten chleb, robią się same w wolnowarze. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to wcześniej robiłam film o chlebie w wolnowarze i no po prostu sam się robi. I myślę, że tu mi dużo zostanie z tego, chociaż zależy, jak tam mój mąż zje. <laughs> No i to mięsko trochę rozkładam. Reszta się zamrozi. Jeszcze nie mam pomysłu do czego, ale na pewno się coś znajdzie. <clears throat> Trochę takiego zwyczajnego sera żółtego. O, no i do piekarnika. No i tak to wygląda, moi kochani. No powiem Wam, że super danie. W ogóle wydaje mi się, że to jest fajne danie na jakieś imprezy, tylko trzeba by to fajnie pokroić w jakieś paski czy kostki. I naprawdę bardzo fajna opcja. Nie wiem, jak to nazwać, czy to bardziej zapiekanka, czy to co to. Ale jeżeli Wam chleb nie wyrośnie, no to możecie tą czapę jakby nałożyć na górę, przełożyć, ale wydaje mi się, że za dużo chleba też niezdrowo, także to jest zupełnie wystarczające. Mój mąż jeszcze jak próbował, to sobie polał to oliwą. Mi już wystarczyło, także wyszło naprawdę super. Myślę, że to jest taka fajna odmiana trochę i wykorzystanie rzeczy, które normalnie się je typu chleb, w trochę innej opcji. No i tak to wygląda. No zapach jest boski, słuchajcie. Polecam, pyszne.